Kiedy stajemy pośród figur świętych i błogosławionych i przede wszystkim mamy też na uwadze, że ci błogosławieni i święci rodzili się i żyli na tej ziemi, to Słowo Boże, które przypada na dwudziestą trzecią niedzielę zwykłą, w sposób wyjątkowy przemawia do nas. A co słyszymy już na samym początku pierwszego czytania? Ciebie, o Synu Człowieczy, wyznaczyłem na stróża domu Izraela, abyś słysząc z mych ust napomnienia, przestrzegał ich w moim imieniu. Co mówi do mnie święty Jan Paweł drugi, którego figura znajduje się tutaj? W jaki sposób on przemawia do mnie na temat tego, co się dzieje w naszej ojczyźnie? Jakie upomnienia, jakie ostrzeżenia kieruje on do nas? W jaki sposób analizuję i zastanawiam się nad słowami świętej siostry Faustyny, która mówiła: o Polsko, ile ty mnie kosztujesz? Umiej być wdzięczna. Pan cię wybrał. Zastanawiamy się, w jaki sposób by przemawiał w tych czasach błogosławiony Jerzy Popiełuszko, ten, który jako męczennik bardzo wyraźnie mówił do nas, Polaków, konkretne słowa. Nie obawiał się, że jego napomnienia i ostrzeżenia będą odrzucone. On wiedział, że taki jest nakaz Boga, który wyraźnie mówi, że napomnienia braterskie, napomnienia wynikające z miłości do bliźniego i do Boga są głównym zadaniem tego, którego wybrał Bóg.
Znajduje się z tyłu przepiękna figura Rafała Kalinowskiego, tego, który był na Syberii. Co on może powiedzieć do nas w dzisiejszych czasach? Zastanawiamy się nad tym, co może do nas powiedzieć w tych czasach święty Andrzej Bobola. Znajdujemy się bowiem na Bobolówce w Strachocinie i niejednokrotnie z tego miejsca płynie ogromne ostrzeżenie dla wszystkich Polaków, dla całej wspólnoty Kościoła Świętego na tym terenie. Bądźcie wierni Bogu, bądźcie wierni temu, co głosi wam Ewangelia Święta. To upomnienie braterskie płynie również od kardynała Wyszyńskiego, którego znajduje się figura pokazująca jego zamyślenie. Człowieka, który w szczególny sposób na tym terenie tworzył śluby jasnogórskie, tworzył przepiękne rekolekcje dla narodu polskiego, dla wszystkich stanów. I jeżeli biorę do ręki Słowo Boże i pytam się, kogo mam nasłuchiwać w dzisiejszych czasach, to błogosławieni i święci mają wiele do mówienia. To błogosławieni i święci rodacy, którzy kochali tę ziemię, którzy mieli na względzie jej dobro, powinni wybrzmieć nie tylko mimo naszych uszu, ale powinni wybrzmieć w naszym sercu. W ten sposób człowiek rzeczywiście będzie realizował przykazanie miłości Boga i bliźniego na tym miejscu, które Bóg pragnie, aby było miejscem błogosławionym, czyli miejscem chrześcijańskim. Drugie czytanie świętego Pawła Apostoła w liście do Rzymian bardzo wyraźnie nam mówi: nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Kto bowiem miłuje bliźniego, wypełnił prawo. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu. Przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa.
Ewangelia Święta również kieruje do nas upomnienie braterskie. To mówi Jezus: gdy twój brat zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Mówi również Ewangelia Święta, jak cię słuchał nie będzie, to nawet donieś Kościołowi, donieś wspólnocie. A w tej wspólnocie kto jest najważniejszy? Najważniejszy jest Chrystus. I najważniejszy jest ten, którego On posyła, aby nie jak fałszywy prorok składał obietnice i bałamucił człowieka, ale jak ten, który kocha tę ziemię, którą ewangelizował, jak ten, który pięknie pracował w imię Chrystusa na tej ziemi. Święci i błogosławieni rodacy. Zaprawdę powiadam wam, mówi Chrystus, wszystko, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wiemy, że te słowa w szczególny sposób Jezus skierował do Piotra, który był pierwszym papieżem. Ale te słowa skierowane są również do wszystkich tych proroków, którzy są wysłani na daną ziemię. Zastanawiamy się, kogo w dzisiejszych czasach mamy słuchać. Niestety jest bardzo dużo reklamowanych, na różne sposoby pokazywanych fałszywych proroków. Składają tyle obietnic i w taki sposób, że może człowiek chwycić się jak ryba na wędkę i wciągnąć się w jakieś bagno, które niestety, ale go zniszczy i nie pozwoli mu realizować przykazania miłości Boga i bliźniego. Niech to miejsce, na którym często spotyka się wiele ludzi, tysiące ludzi, by modlić się za ojczyznę, by modlić się za Polaków, za narody pobratymcze, by to miejsce, w którym jest tyle pięknych znaków świętych i błogosławionych, w których znajduje się y, szczególny ołtarz poświęcony patronowi Polski, świętemu Andrzejowi Boboli, przemówi do nas upomnieniem braterskim. Wsłuchajmy się w głos błogosławionych i świętych rodaków.
Oni nie poprowadzą nas na błędne drogi. Oni poprowadzą nas takimi ścieżkami, które rzeczywiście stworzą tę ziemię jeszcze bardziej błogosławioną, ziemię chrześcijańską.